Czy wiesz, że mężczyzna nie marzy tylko o pocałunkach na ustach? Że istnieją miejsca, których dotyk jest dla niego jak zaproszenie do świata, w którym może wreszcie być sobą? Carl Jung mówił, że miłość jest nie tylko pragnieniem ciała, ale także mostem między duszami, miejscem, gdzie mężczyzna odkrywa swoją siłę poprzez kobiecą energię. Ale niewiele kobiet rozumie, gdzie naprawdę zaczyna się ten most. Dziś odkryjemy trzy miejsca, które każdy mężczyzna pragnie, abyś pocałowała. Ale nie chodzi tu tylko o fizyczność. Chodzi o coś głębszego. Coś, co sprawia, że jego ego milknie, a jego dusza zaczyna ufać. Zanim jednak przejdziemy dalej, zatrzymaj się na sekundę i zapytaj siebie, czy potrafisz być tą kobietą, która potrafi całować nie tylko usta, ale również ego, duszę i serce mężczyzny? Jeśli tak, zostaw po sobie ślad w komentarzu. Napisz „świadoma kobieta”. Niech YouTube wie, że jesteś jedną z tych, które nie boją się prawdy o mężczyznach. Pierwsze miejsce, w które każdy mężczyzna pragnie, abyś go pocałowała, to jego czoło. Nie dlatego, że to romantyczne, ale dlatego, że to akt uznania. Kiedy całujesz mężczyznę w czoło, mówisz mu bez słów: widzę cię. Nie tylko twoje ciało, ale twoje myśli, twoje lęki, twoje zmęczenie. Jung pisał, że mężczyzna nosi maskę wojownika, ponieważ boi się, że jeśli ją zdejmie, straci szacunek świata. Ale pocałunek w czoło to gest kobiety, która mówi: nie musisz być wojownikiem, możesz być człowiekiem. To pocałunek, który koi ego i budzi świadomość. Kobieta, która potrafi to zrobić, staje się dla mężczyzny miejscem spokoju. Pamiętaj, nie każda kobieta potrafi dać mężczyźnie spokój. Większość daje mu emocje, dramat, presję, ale ta, która całuje jego czoło, daje mu ciszę. A cisza to coś, za czym każdy mężczyzna tęskni, choć rzadko się do tego przyznaje. Drugie miejsce, którego pragnie, abyś go pocałowała, to jego dłonie. To właśnie dłonie są narzędziem jego misji. Dłonie mężczyzny niosą jego ciężar, jego pasję, jego pragnienie tworzenia. Gdy całujesz jego dłonie, mówisz: doceniam to, co budujesz. Jung uważał, że mężczyzna realizuje siebie poprzez działanie, a kobieta przez zrozumienie. Pocałunek w dłonie to zrozumienie w najczystszej formie. Nie wymaga słów, tylko obecności. Dłonie są jego symbolem siły, ale też bólu. Bo każda dłoń, która daje, nosi ślady tego, co musiała utrzymać. Więc kiedy dotykasz jego dłoni w ciszy, przypominasz mu, że nie musi już niczego udowadniać. On po prostu może być. I w tej chwili przestaje być tylko mężczyzną, a staje się człowiekiem, który czuje. Wiesz, dlaczego ten gest ma taką moc? Bo w świecie, w którym mężczyzna musi być twardy, ty pozwalasz mu być delikatny.
Jeśli kiedykolwiek czułaś, że mężczyzna otworzył się przy tobie bez lęku, to właśnie dlatego. Poczuj to zdanie. Dotyk kobiety nie zawsze oznacza pożądanie, czasem oznacza wolność. Zostaw w komentarzu wolność, jeśli wierzysz, że miłość to nie kontrola, ale uznanie drugiego człowieka takim, jakim jest. Wreszcie trzecie miejsce to jego dusza. Tak, wiem, brzmi poetycko. Ale prawda jest taka, że mężczyźni marzą, byś pocałowała ich tam, gdzie nikt inny nie sięga, w ich wnętrze, w ich niepewność, w ich cień. Jung pisał, że każdy z nas nosi w sobie cień, część, której się wstydzimy, którą ukrywamy przed światem. Mężczyzna ukrywa swój cień za ambicją, sukcesem, a czasem arogancją. Ale jeśli potrafisz pocałować jego duszę, to znaczy, że nie boisz się zobaczyć jego słabości. I właśnie wtedy on zaczyna kochać. Nie wtedy, gdy wyglądasz idealnie, nie wtedy, gdy mówisz, co chce usłyszeć, ale wtedy, gdy potrafisz przy nim milczeć i czuć, kiedy patrzysz na niego bez oczekiwań, a on widzi w twoich oczach, że nie musi już grać żadnej roli. Taki pocałunek nie dzieje się ustami, tylko obecnością. To spojrzenie, które mówi: nie musisz być idealny, wystarczy, że jesteś prawdziwy. I w tej chwili mężczyzna przestaje szukać gdziekolwiek indziej, bo znalazł coś, czego świat mu nigdy nie da – akceptację. Ale teraz posłuchaj mnie uważnie. Ten film nie jest o technice ani o manipulacji, to jest o świadomości, bo prawdziwa kobiecość nie polega na uwodzeniu, lecz na zrozumieniu. Mężczyzna pragnie pocałunków, które dotykają nie tylko jego skóry, ale także jego sensu. Więc zanim zapytasz, gdzie go pocałować, zapytaj siebie, czy ja sama potrafię być obecna w swoim życiu? Czy potrafię być kobiecą energią, która inspiruje, a nie kontroluje? Bo jeśli tak, nie będziesz musiała się starać. On sam poczuje, że przy tobie jego dusza odpoczywa. Jung wierzył, że każda kobieta jest mostem między światem materii i świata ducha. Kiedy naprawdę kochasz, nie potrzebujesz słów. Twoje spojrzenie, twój dotyk, twój oddech, to wszystko staje się językiem, którego nie da się przetłumaczyć. Mężczyzna, który tego doświadczy, nigdy już nie zapomni, bo nie pocałowałaś jego ciała, pocałowałaś jego istnienie. Jeśli to, co mówię, poruszyło w tobie coś głębszego, napisz w komentarzu, które z tych trzech miejsc jest dla ciebie symbolem prawdziwej więzi. Czoło – symbol uznania. Dłonie – symbol wdzięczności. Dusza – symbol miłości.
Napisz jedno słowo. Czoło, dłonie albo dusza. Niech zobaczą, że są kobiety, które rozumieją, czym naprawdę jest bliskość. A jeśli chcesz więcej takich refleksji o relacjach, świadomości i kobiecej sile, zasubskrybuj teraz kanał, zanim algorytm znów ukryje treści, które naprawdę mają wartość. Bo to, co tu tworzysz ze mną, to nie jest kolejny film. To przestrzeń dla kobiet świadomych swojej mocy,